Siemaneczko, z tej strony Anmael, a to jest kolejny odcinek z gry Stupid Cars. Wznawiamy rozgrywkę od razu. I sprawdźmy od razu w Bike Please. Tym razem, co jeszcze chciałem mówić, zwrócić uwagę, drodzy widzowie, to to, że wiem, że w poprzednim odcinku mikrofon zbyt dobrze mi nie działał, z tego względu, że ustawienia, które mam do swojego głównego mikrofonu, nie monitora, głównego mikrofonu, no on jest lepszy niż ten krawatowy, który mam obecnie, dlatego też tak, a nie inaczej to brzmi. A my zobaczmy sobie, jak oni jeżdżą. Dobra, w prawo oni. Okej. To będziemy teraz już wiedzieć. Nie wydaje się jakoś trudne to. Dobra, zacznijmy od nowa, żebyśmy na pełnym skupieniu mogli to zrobić. I możecie też napisać mi w komentarzach, czy teraz bez obróbki audio mikrofon dużo lepiej działa, czy woleliście jednak z jakiegoś powodu z obróbką tą. Będę bardzo wdzięczny za informację tę. Dobra. I tu przenosimy ich od razu. Dobra, niech lecą sobie. Ten to chyba zawrócił. Czemu ja pomyślałem, że on pojedzie wprost? Nie wiem. Jak mało punktów się dostaje. Dawajcie turbo od razu. Znamy już zasadę. Oni chyba zawsze jadą... No właśnie. Dobra. Nie. Wybaczcie, ja skupiłem się na tym, co się dzieje i zafascynowany byłem, jak oni <laughs> ładnie pasowali do siebie. Widzieliście, jak oni wjeżdżali wszyscy. Dobra. Okej. A, nie zdążyłem. Dobra, 36 mamy do pobicia. A tu? Nie. Tu? Tak. Top 50. 58. Czyli coś koło 70 to jest nasz ten. To, co chcemy.
Dobra. Źle. Od nowa, żebyśmy mieli na pełno punktów. Ale jednak bądź co bądź. To jest trudne. No, znowu. Ja spróbuję bardziej się teraz już patrzeć. O, w ten sposób może. Bez tej pola granicy. Zaczekajcie. To. I tak. Żebyście wy mogli lepiej bądź co bądź widzieć całą tą planszę, a nie jak w poprzednim odcinku, że tego dolnego poziomu tutaj nie widzieliście, bo ja się patrzyłem, dla mnie wyglądało to, jakbym się patrzył odpowiednio. Dla was na nagranie to było patrzenie się bardziej w dół, więc muszę zwrócić na to też uwagę. Postaram się jak najlepiej, żeby dla was nagrywać, bo nie dość, że mi sprawia przyjemność granie samo w sobie, to i nagrywanie też jest. Też lubię. A, dobra. Znowu. Od nowa. I dajecie. Musi się nam udać zdobyć to przynajmniej 60. Dobra. Dobra. I teraz co tu będzie? A myślałem, że się zmieszczą te dwa. Dobra. Turbo. Turbo mode. Pedalki. Z jakiej to jest gry? Dobra. A, dobra, ale 32 punkty. Dobra, drugi raz tyle samo. Zdobędziemy i jestem ukontentowany. Dobra. Nie, ale 42, dobra. Od nowa. Jeszcze raz. Teraz pełne skupienie. O ile takowe jest możliwe. Dobra. No. Dobra. Było blisko. I znowu. Dobra. 34. Za pierwsza próba tyle mieć, to jestem naprawdę usatysfakcjonowany. Dobra. A, nie wiem w sumie, jakiego mogłem tutaj wziąć. 46. Cały czas coraz lepiej. Ha? Nie włączałem pauzy. A, naciskałem, dobra. Wybaczcie. Dobra. New level unlock. Nie chcemy. Chcemy tu się wbić na te 60 punktów przynajmniej.
Dobra. No tu jest to rondo. Jest mylące w sumie. Jak są kilkanaście już motorów. Kilka tych motorów. Bo nie wiesz w sumie, nie pamiętasz, które gdzie jedzie. I tu close call. Dobra, jeszcze raz. Powtórka z rozrywki i dajemy. Dobra. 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 No i znowu się rąbnąłem, gdzie ono będzie jechało. Dobra, dajecie. Już na samym początku. Trzeba. Żeby one już zaczynały jechać. O, to było bliskie. I tu. Widzicie, 3, 4. Trudno to jest ogarnąć. To jest RNG w tym momencie, to jest RNG, jak one pojadą. Z której strony będą się wychodziły. Dobra. Dobra. I tu. Ale 68. Dobra, rekordzik. Nie chciałem tego. Chcę zobaczyć najwyższy. Na jakim miejscu przez to się uplasowaliśmy? Na 25. Ex aequo w sumie jest na 23. Ja jestem zadowolony z tego względu. Chodzimy na następną. Dobra, ale mogłem zobaczyć, jak to się nazywa. I to jest Trains cannot change speed. They travel from the south every 50 seconds. Good luck. Train wreck. Okej, dobra. No to włączamy turbo mode. Widzimy, że mamy tu pociąg będzie jeździć. Dobra. No taki. A, tutaj jakbym zobaczył co. Kontynuujmy, bo jak na razie wydaje mi się, że nawet dobrze. Zobaczmy na globalną listę. Też 60 musimy, żeby być w pierwszej 50. Dobra, odpalamy.
A, było blisko. 50. I new level. Od razu nowy poziom mamy dostępny. Bierzemy jeszcze raz. Ja chcę być w top 50. Więcej mnie nie obchodzi, widzowie. To było ryzykowne. Ale idzie złotego żadnego jeszcze. O, teraz dopiero mieliśmy jakiś złoty. Dobra. Bierzemy. Nie. Teraz to jest moja wina. I kurde, czemu ja zresetowałem? Przecież to był bardzo dobry wynik, 52 za pierwszym razem. Jezu, co ja odwaliłem? Dobra, przejeżdża, tu jedzie. Tak dobrze mi poszło, a ja to zrestartowałem. Jezu. Dobra. Dobra, mamy. Dobra. 110. Kontynuujemy. Nie sprawdzam nawet, ile tam było maksymalnie, bo nie pamiętam. Ale nie chcę sobie narzucać teraz presji, jeszcze większej. Ale bardzo ładnie. Ło. Dobra. 144. Okej. Weźmy jeszcze retry. Chcę spróbować, ale chcę zobaczyć, na którym miejscu jesteśmy. Trzecie. O jeden <laughs> punkt więcej. Trzecie miejsce, widzowie. Zobaczcie. Trzecie. Ju. Trzecie. Prawie pobiliśmy rekord światowy w tej grze. Dobra, tu już źle. Robimy jeszcze raz. Odpalamy turbo mode i lecimy. Nie powiedziałbym, że to jest takie jakieś trudne za specjalnie ten poziom akurat. Dobra. Złe wyliczenia tutaj poszły, ale robimy dalej. Ogólnie mam parę gier jeszcze. Nie wiem, czy to już mówiłem na poprzednim odcinku, czy nie. Jest parę gier, które bym chciał nagrać dla was na VR-ze. Dobra. Dobra, lecimy. Tutaj jest. A, dobra, 78. Mogłoby być lepiej, ale spróbujmy zrobić na kontynuację. W sumie drugie tyle i tak będzie ładnie.
Dobra, lecimy. Lecimy ładnie. A, tutaj. Dobra, 110. Ostatnie trzy próby, widzowie. Leci. Turbo mode. I odpalamy. Przejeżdżaj. A, to tak minimalnie. Dobra, dwie próby zostały. Jak nie, to przechodzimy do następnego poziomu po prostu. Dobra, lecimy. Jedziemy. Z tym poczekamy. Jedziemy. Jedziemy. Dobra, 115 sekund. O, było blisko. I tu źle. Dobra, ostatnia próba na pobicie rekordu. Dobra, lecimy. Jak tu będzie? Jak teraz to wyjdzie? Dobra. A, dobra, koniec. Koniec, bo to i tak się nie wyjdzie. My wracamy do domu. 144. Myślę, my ten, masterując, udałoby się nam wbić pierwsze miejsce w tej grze. W tamtym. Lucky Line. To już widzę, że będzie problemy stwarzały te luki, bo to będzie tu i... Okej. Na szybkiego od razu. No to widać, jak to będzie... Nie, zawraca. Okej. Jeszcze sobie obchodzić, to narzucamy sobie. 55 musimy mieć. Okej. Turbo mode. Dobra, prawym pasem. Jadę od razu. Lewym pasem jadę. Nie wiem, dobra. Dobra. Okej. Dobra. Uuu, tu było blisko. I tu już źle. 48. Dobra. Podejrzewam, że już chyba będziemy w top 50. Dzięki temu. Nie będziemy. Bo zrąbałem, ale okej. Turbo mode. Jedziemy dalej. Szybko, szybko. Było blisko. Dobra. Złoty jedzie. Nie, dobra. Dobra. O, to było bliskie. Bliskie spotkanie trzeciego stopnia. Tak zwane. Dobra, lecimy.
I tu już źle. Ok, 52. Kontynuujemy. I drugie tyle zdobyć teraz. I będę bardzo szczęśliwy. A wam oczywiście, jak spodoba się materiał, polecam zostawić łapkę w górę, komentarz, jak i subskrybujcie ten kanał. 60. Jesteśmy w top 50 już, jeśli dobrze pamiętam. O! Top 35. Do top 20 74. Ok. Kierujemy w jak najwyższy wynik tak naprawdę i tak. Tak czy siak, w jak najwyższy wynik. Dobra, jedziemy. Jedziemy tu, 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 tu. Ten. Dobra. Dobra. Tu niepotrzebnie nie zwolniłem. Dobra, kontynuujemy. Zobaczymy, czy uda nam się to pobić. Nie. Dobra, nie wyszło. Dajecie, widzowie. O, w ten sposób. Z daleka bardziej tak, żebyście lepiej widzieli. Teraz to będziemy mieli dopiero dziwny wynik na sam koniec. Dobra. Przyspieszamy już. Bo to nam nic nie zrobi. Teraz to moja głupota była. Ja już w ostatnim, jak kliknąłem, już wiedziałem, że zrąbałem. Dobra. Ale tak, RNG. Na to jakby powychodzą one. Źle. Powinien być ten dźwięk przegrywania. Dobra. Złoty. Było blisko. Ale za to dostajemy dodatkowe punkciki tak naprawdę. Dobra. Dobra. O, tu. Teraz to dowaliło nam. Nie. 72, ale i tak bardzo ładnie. A gdyby tutaj jak on był zamknięty, to było źle. Dobra. Dajecie, dajecie. Dobra. Dobra. Blisko, 96. Na które tu miejsce nas klasyfikuje niby? Na 11. Dobra, 3 podejścia i zmieniamy mapę. Bo teraz to się podjarałem mocno. Przez ilość punktów, którą dostaliśmy. Dobra.
Dajecie. Dobra, tu niech sobie powoli pojadą. No, a, dobra. Za mało punktów za pierwszym razem, więc przerywam. Dwa podejścia jeszcze. Powiedzmy, że tego nie było. Dwa podejścia jeszcze. Widzowie, tu, dwa. Turbo mode. Odpalane. Lecimy. No, włączaj, tutaj. Dobra. Ostatnie podejście. Już zacząłem naprawdę jakieś głupoty robić. Widzę to sam. Dobra, mamy. Teraz odpalamy te, ten, ten, ten. Dobra, robimy dalej. Może tym razem nie zrobię jakiejś gafy takiej kompletnej. Ło. Dobra. A, kontynuować możemy, dobra. To tu jeszcze możemy kontynuować. Dobra. No, naciskałem. Dobra, koniec. Nie to. Dobra, ostatni raz. Żeby tą setkę zaliczyć przynajmniej chciałbym, ale wątpię, żeby mi się to teraz udało. No właśnie. Dobra, takiego głupiego to nie chcę mieć. Ostatniego podejścia. Żeby to był pretendent przynajmniej. Widzowie, pamiętajcie, pretendent. Bo gierka przyjemna, taka casualowa gierka do pogrania się sobie, zrelaksowania. O. Dobra. Było blisko. Tu źle. I tylko... Bo ja nie miałem turbo mode'u włączonego. Dobra, turbo mode i jechane. Aha, no dobra. Koniec. Następna mapa. Chaos. Tu jest 170, a tu jest 400. Ktoś zrobił 400 tu. To jestem ciekawy. Deszcz, pokaż mi. Dwie osoby pierwsze, wariaci. Ile potrzebujemy? 77. Dobra. Już widać, dlaczego to ma być chaos. Bo z każdej strony będą jeździły. A, tu dobra. Kontynuujemy. Deszcz. No jakby tylko tak jeździły jednocześnie, to to by było całkiem łatwe.
I tu 78. No. Dobra. Jesteśmy już w top 50. To jest wiadomo. Jak najszybsze pozbywanie się aut stąd z drogi trzeba zrobić. Dobra. Tu, ten złoty mogłem, a nie ten. Dobra, 48 nadal jest bardzo git. Lecimy. Jedziemy, jedziemy. Turbo mode. Oczywiście musi wlecieć, żeby to było szybciej. I robimy chaos. 96, dobra. Ja już myślałem, że za pierwszym razem mam tyle, ale okej. No my musimy... No, odpalaj się. Jak najszybciej mam wrażenie odpalać. O. A, było blisko. Nie zdążyłem. 78, ładny wynik. W każdym bądź razie za pierwszym razem. Dobra. A, tu źle. 108. Gites. Zobaczmy, na którym miejscu nas to plasuje. Nas to plasuje na miejscu 108. 31. Widzowie. No to jedziemy jeszcze raz. I tak jak mówię. W odpowiedniej kolejności wciskać, żeby one się przyspieszały. I te, co mogą, to niech od razu jadą na maksie. No, dalej. Tu już pomyliłem się. Dobra, 54 to i tak nadal git. Dobra, co tu jest? Tak, tak. Tak. Czasami trzeba jednak je zwolnić. Dobra. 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 A, 128. O, i medal dostaliśmy, dobra. Mnie to bardzo cieszy. Trzy ostatnie podejścia. I będziemy kończyć powoli ten odcinek. Nawet nie wiem, ile on trwa już. No niestety, ale zegarka nie mam tu. Więc tak na czuja zawsze robię. Było blisko, nie. No, 34 to nie. Dobra, daj. Masz osiągnięcie 5 close call w aplikacji Stupid Car. Okej, rozumiem. Dobra.
A, 74, dobra. Jedziemy dalej. Turbo mode. I odpalamy. A, ten czerwony jakby mnie zdążył przyspieszyć. Ostatnie podejście. Jak będzie? Najlepsze, najgorsze? Nie wiem. Dobra. Dobra, tu przyspieszamy. Wtedy od razu wszystkie inne przepuszczamy. Dobra, ten. Ten. Ło. Ło. Dobra, 106. Kontynuowanie. Dobra. Nie spodziewałem się takiego wyniku, że to jest. A, dobra. I 124. I zrąbałem. Masz osiągnięcie Triple 100 w aplikacji Stupid Cars. Fajne osiągnięcie. Dobra. Czyli mam... Nie ma no więcej. Ale mamy ładne wyniki. Według mnie. Więc jeśli byście chcieli następny jeszcze odcinek z, powiedzmy, poprawiania mojego wyniku w grze Stupid Car, to dajcie znać. A na dzisiaj to by było na tyle. Dziękuję wam za to, że byliście, za to, że oglądaliście. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, komentarz, jak i subskrybajkę na kanale. Po więcej takich odcinków i innych z innych gier. Z mojej strony to by było na tyle. Ja byłem Anmael, to była gra Stupid Car. Siemano, cześć i po!